Bo mówię, można przegrać wojnę, ale wygrać pokój. I o to się toczy teraz stawka, że no, Ukraina nie, nie, nie odzyska prawdopodobnie wszystkiego, tak, tak, tak się uważa, co by chciała odzyskać. Czy, czy, gdyby teraz miało się to kończyć, to tak powiem, bo zobaczymy jeszcze, jak to się potoczy. To stawką w tej grze, ja uważam, jest to, żeby powstała regionalna układanka, czy też układ sił, który dawałby szansę Ukrainie na rozwój i bezpieczeństwo, żeby Rosjanie co tydzień, co miesiąc, co rok nie wpadali do Charkowa i Kijowa z politycznymi interwencjami, tak? Żeby móc budować, samemu decydować o rozwoju. I to ten wynik tych negocjacji wskazywał, że jedyną szansą, żeby to się wydarzyło, jest stworzenie stosownej równowagi w regionie, w oparciu o istniejące wojsko ukraińskie, ale też o Polskę, ja uważam też o Skandynawię, może Turcję, czyli Intermarium, czy Transmarium.